Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale C S G O Skins. Dzisiaj mam cztery tysiące dwieście siedemdziesiąt złotych na naszym koncie. Pamiętajcie o kodzie Zyszko, moi drodzy, dwa dziesięć na start i dziesięć procent przy doładowaniu. Pamiętajcie, że kto wpłacił od dziewiątego grudnia, dodatkowo bierze udział w losowaniu na A K czterdzieści siedem Asimov, a Dragonfire w StatTraku dla osób, które hasełka, hasełka zgadują, moi drodzy. Także co, lecimy. Otwórzmy może coś na Jesterze. Coś może na Jesterze. Ile ta skrzyneczka kosztowała na Jesterze? osiemset dwadzieścia osiem złotych. Jakby z niej poleciał Tiger Tooth, byłoby miło. Zobaczmy. Okej, proszę, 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 proszę. Mamy to! O to mi właśnie chodziło. Piękny start! Piękny start! I widzowie, zostawiamy te glowsy. Już odcinek jest na plus. To jest coś pięknego. To jest coś pięknego. Gramy za trzy i pół tysiąca. I zostawiamy te glowsy na wypadek jakby nie poszło. Na wypadek jakby nie poszło. Zostawiamy te glowsy. Iced Out i jeszcze Frostbite tysiąc siedemset złotych na trzech. Underdog. Lecimy z tym, moi drodzy. Lecimy z tym. Zapowiada się cudownie. Pierwsza skrzynka Frostbite Cased. Potem Ice, Iced Out. Ok, mamy Factory New Primal Sober. Pan Isamu wygrywa. O, pięknie indrypnęło. A ja też Justice Factory za sto trzydzieści, no nieźle. Okej. No na razie ja na prowadzeniu, żeby nie poleciał jakiś kot. Orion. To jest moje! Pięknie, widzowie! Co się dzieje? trzy tysiące dziewięćset. pięć i pół tysiąca. Cudownie. Cudownie, widzowie. Idzie dzisiaj na razie świetnie. Shirt na czterech. Shirt na czterech. Knife case i Shattered zboostowany. cztery dwieście. Próbujemy. Próbujemy coś takiego. Z knife case'a Black Pearl jak leci, już jest porobiona bitwa, już mamy zarobek pięć tysięcy. Jest zajebiście. Pierwsza Shattered Case, widzowie. Na buście. Let's go, parakordzik. Trzy koła, ok. No i teraz knife case. Ojej, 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 co za lipa. tysiąc sześćset złotych nam zwróciło. O Boże. Co za gówno, widzowie. Dobra, dwa na dwa lecimy standard. Iced Out, Divine Infernal i Medieval. tysiąc sto złotych, dwa na dwa. Zobaczmy to, zobaczmy to. Weźmiemy sobie Isamu do drużynki. Tutaj sobie weźmiemy Adriana i sobie weźmiemy Michaela. Divine, jako pierwszy Divine. tysiąc dziewięćset złotych nam zostaje. Mamy czerwonego skina za pięćset osiemdziesiąt złotych. Pięknie. Infernal, okej. No, lipa. Infernal lipa, Iced Out. O kurde, ten Famas jest trochę warty. sto dziewięćdziesiąt siedem złotych. No i teraz Shattered Case. Wygraliśmy. Wygraliśmy to. W plecy. Niesamowite, kurwa. Niesamowite. Robisz bitwę, jesteś w plecy. <laughs> Kurwa. Pięknie, nie? No i ostatnie szczęście właśnie, to jest to. Dobra. Iced Out Boost. Shattered Case Boost. tysiąc osiemset złotych. Underdog. Siadamy max prawa. Na trzech, widzowie. Na trzech lecimy. Pyk. Pyk. Zobaczmy.
Pierwsza skrzynka. Oj, jak to będzie Factory New, to jest lipa. Okej. Well worn. Teraz dla nas, żeby nie poleciał jakiś kot. Pięknie! Cudownie! cztery tysiące pięć sześćset, widzowie! Coś pięknego. Usiedliśmy po prawej stronie i mamy sześć tysięcy siedemset złotych. Coś pięknego! Idziemy otworzyć jakąś skrzynkę. Daily Case'a otworzymy. Pamiętajcie, widzowie, o Daily Case'iku. Codziennie możecie otwierać za darmo. No i taki klasyczek bym powiedział. Hmm. Dobra. Skoro tak dał... Nie no, to będzie osiem tysięcy, wow. Skoro tak dał kolega świąteczny, powtarzamy. osiemset dwadzieścia osiem złotych, jedna skrzyneczka. Nie! Co jest? Co jest? Dwie omegi z tej skrzynki! tysiąc sześćset, okej. Okej, bo ja chyba trafiłem Factory New, Minimal Weary trafiłem, okej. <laughs> Ale myślałem, że znowu pięć tysięcy, ale jest zajebiście. Otwieramy jeszcze jedną. Jeszcze jedną otwieramy. No nie, teraz już słabo, teraz już słabo. No byłoby za pięknie, gdyby znowu coś takiego poleciało. No ale dobra, mamy pięć tysięcy dwieście, trzydzieści siedem tysięcy tutaj. Tu sobie sprzedamy kolegę. No i co, może standardzik jakiś, nie? Standardzik. Mm, mm, mm. Knife case. I Shattered na buście, cztery dwieście. Znowu lecimy dzisiaj na ryzyku, na ryzyku dzisiaj gramy. Na ryzyku. Zobaczmy. Adrian i Alex. Pyk. Pierwszy Shattered na buście. Proszę dla mnie, proszę jakąś kostkę. Okej, oj, Alex. jedenaście tysięcy. Pograne. Chyba że Black Pearl. Koniec. Ale Alex trafił bombę. Underdog by był niesamowity z tym. Underdog by był niesamowity. szesnaście tysięcy. Tutaj mamy dziewiętnaście. Pop A W P. tysiąc dwieście złotych, dobra. Underdog na czterech. Yy, z jednego Beast Case'a na buście. Zobaczmy, jak to może sieknąć. Underdog. Underdog. Pyk, pyk, pyk. Zobaczmy. Ale ten, ten Shattered oddał, nie? Niesamowite to było. Okej. O nie, Adrian. A byłoby tak pięknie. dwa i pół tysiąca. Powtarzamy, powtarzamy to. Powtarzamy tą bitewkę. Pyk, pyk i pyk. Beast Case na buście. Kurwa, kill confirm. Najlepszy dla mnie. dwa tysiące. No nie mogę, no. No nie mogę, było tak pięknie. dwieście złotych mamy. Widzowie. Mamy siedem dwieście. Mamy siedem dwieście. cztery tysiące sto. Tutaj mamy piątkę. I patrzcie to. I patrzcie to. Beast Case. Nie, Shattereda nawet nie będziemy boostować. tysiąc siedemset. Czekajcie, tysiąc dwieście to szóstka będzie? Dobra, pięć i pół nam zostanie na pewno. pięć i pół zostanie, na pewno jesteśmy na plus. Zostajemy na tym miejscu. Jak to siądzie, jest mega win. Mega win jest, nie? Zobaczmy. Beast Case, pierwszy, na buście. Kill confirmed, ok, i player two. Kurde, czemu Battle Scarred? Czemu Battle Scarred? Czemu takie chujowe jakości? Nożyk dla Emilii trzysta złotych. Proszę, bez jakiegoś ko-, bez jakiejś kosy. Oj, chyba przegraliśmy. Wygraliśmy! <laughs> <laughs> trzy tysiące czterysta i mamy dziewięć tysięcy. I powiem tak, wchodzę na standarda na czterech, wchodzę na Jestery, wchodzę tak i wchodzę tak. dwa dwieście na trzech zrobimy standarda. sześć siedemset zostaje i tak jest zajebiście, i tak jest pięknie, w końcu plus, ale jak siądzie, to siądzie. To wygrywamy fest. Poproszę o fejda. Oj, niestety. O, to jest właśnie ten jebany Dragon Tattoo, który nigdy nie wiem jak leci. No i chyba przegraliśmy. I tak, dokładnie, niestety. Urus Knife sześć tysięcy by było, ale mamy sześć tysięcy siedemset, moi drodzy, w końcu oddało. Pamiętajcie, kod Zyszko dwa dziesięć na start, dziesięć procent przy doładowaniu i udział w tych pięknych giveawayach. Wpłacając osiem czterdzieści macie szansę wygrać ponad trzy tysiące złotych i oczywiście od dziewiątego kto wpłacił, a jeszcze hasło, krokiety. Od dziewiątego kto wpłacił ma szansę wygrać A K czterdzieści siedem Asimov, a to hasło, które podałem, jest na losowanie do Dragonfire'a, moi drodzy. Ja się z wami żegnam, do jutra. Nie.